Dzień dobry Państwu. Mamy niebagatelną przyjemność porozmawiać o regatach, które będą częścią obchodów stulecia żeglarstwa polskiego z jednym z członków załogi Rady Dyrektorów Muzeum Polskiego, a także z żeglarzem i koordynatorem tych właśnie regat, Bogdanem Ogórkiem. Jak to jest koordynować regaty?
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani Małgorzato. Znaczy, regaty koordynuje się w bardzo prosty sposób. Praktycznie to jest taka mała menadżerka jak większą rodziną. Tak. <laughs> Czyli mając doświadczenie w rodzinie, można też to przełożyć na świat żeglarski i odwrotnie. Umiejętności świata żeglarskiego przekładamy na świat rodzinny i dobrze nam to wychodzi.
Czyli wszyscy zareagowali na tak, wszyscy będą gotowi jutro rano, tak?
Tak jest, okazuje się, że całe 15 jachtów, które mieliśmy na liście, odpowiedziało na tak i wszyscy stawiają się jutro na regaty. Tak.
Bardzo się cieszymy. Czy jak one będą wyglądać? Na czym będą polegały?
No, regaty jak to regaty, to będzie ciężki bój, jak wiemy, o pierwsze, drugie, trzecie miejsce. Natomiast no, jakie będą warunki, to zobaczymy jutro. Prawdopodobnie będzie wietrznie, oby nie padało, co też żeglarzom nie przeszkadza. Okazuje się, niektórzy tego może nie wiedzą, ale nawet jak deszcz pada i w nocy żeglarze też pływają, także nic nam nie jest groźne. Wręcz przeciwnie, w trudniejszych warunkach wychodzą mocniejsze charaktery i okazuje się, że można całkiem sprawnie płynąć i zdobywać dobre miejsca.
A bardziej o techniczną stronę, czyli jest podzielone na wszystkie te 15 jachtów polskich, jest podzielone na dwie grupy, tak?
Tak, dlatego że mamy jachty, które klasyfikują się jako jachty turystyczne, czyli tak zwane cruising division i jachty regatowe i załogi, które mają bardzo dużo doświadczenia w pływaniu regatowym, wyścigowaniu się, czy to na bojach, czy to w regatach dystansowych. Są to naprawdę świetni ludzie, świetne załogi, także no, trudno by ich było uplasować w tej samej dywizji razem z tymi, którzy pływają turystycznie, dlatego żeby tak było troszeczkę sprawiedliwie, aczkolwiek no, sprawiedliwość to pewnie będzie w niebie, nie tutaj, <laughs> ale będziemy spróbowali być obiektywni.
No to liczymy. Ale to jeżeli tak się zapytam z punktu widzenia kobiecego, czyli tak, zbieracie się rano, prawda? Jest odprawa kapitanów, skiperów i później wypływają na jezioro i co oni później robią?
Tak, spotykamy się rano. Tutaj muszę podziękować Marcinowi Koziarskiemu i Dariuszowi Stopce, którzy pomagają mi też w przygotowaniu i w prowadzeniu, tak jak Marcin Regat, komisji regatowej i tak dalej, takich szczegółów, szczególików bardzo technicznych, o których nawet nie wszyscy żeglarze mają do końca wiedzę. Natomiast no to, tak jak Marcin, to wyspecjalizowany człowiek, który wie, jak policzyć, wie, jak być obiektywnym, jeśli chodzi o właśnie te różne rodzaje, bo musimy pamiętać, że mamy łódki od takich malutkich, które tam są malutkie, no przepraszam, 24 stopy czy 26 stóp, no to jest niewielka, ale też mamy łódki 40 czy 50 stopowe, także to, żeby być obiektywnym, więc trzeba tam jakieś tam numery powpisywać, poprzeliczać, przekalkulować to, żeby...
A żeby to wszystko było sprawiedliwie, tak?
Tak, tak.
W zależności od tego powierzchni żagla, tak?
Od powierzchni żagla, od prędkości kadłuba, także takie mniej więcej.
Długości.
Tak.
Męski świat taki.
Także jeszcze raz spotykamy się o 9:30, odprawa kapitanów.
Tak.
Ustalamy dokładnie trasę, choć trasa jest już mniej więcej jakby wyznaczona, ale jeszcze jeśli będą jakieś zmiany, to oni o tym dowiedzą się rano. I będziemy wyruszali na wodę, tak żeby gdzieś około 12 wystartować z regatami. No i mamy około 8 mil płynięcia, zależy jakie będą warunki. Podejrzewam, że 1,5 do 2 godzin ten odcinek powinien być pokonany, czyli gdzieś koło 14, 14:30 powinni się nas nasi widzowie i ci wszyscy miłośnicy żeglarstwa, którzy będą na nas czekali w porcie, spodziewać się w Montrose Harbor przy tak zwanej ścianie, gdzie już tam wcześniej będziemy mieli kilka namiotów i promocyjne stanowiska muzeum, naszych <laughs> yacht klubów kochanych, Joseph Conrad Yacht Club i Chicago Yacht Club, przepraszam, Polish Yacht Club Chicago, tak.
Polish Yacht Club Chicago.
Także tak, można będzie dla tych z Państwa, którzy no, nie pływają, można też będzie przyjść i miło czas spędzić po żeglarsku, porozmawiać z ludźmi, aczkolwiek żeglarze są otwartymi ludźmi.
Na niektóre pokłady będzie można wejść, tak? Na niektóre łódki.
Tak, zależy to indywidualnie od każdego skipera, czyli kapitana.
Bo to jest osobne państwo. Każde.
Tak, to jest, każda łódka jest osobnym państwem, zarządza nią kapitan i zależnie od tego, co on postanowi, tak można lub wejść, lub nie wejść, lub wejść boso, lub no,
Jeżeli się ma buty takie z białą podszewką, znaczy podeszwą, to wtedy można wejść i w butach.
tak, tak, można wejść i w butach.
Tylko trzeba mieć fachowe. I teraz tak, czyli potem będzie wyróżnienia, prawda? Będą wyróżnienia, będą mogli stanąć na tak zwanym pudle i wypływamy dzięki tym regatom, czyli świętujemy po pierwsze te ostatnie 100 lat żeglarstwa najpierw po muzealnemu, a potem po żeglarskiemu, tak? Czyli to jest takie świętowanie żeglarskie radości ze stulecia.
Tak, czyli to takie namacalne to święto jest takie w 3D bym powiedział, bo tu mam
Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć wszystkie te załogi w tych specjalnych koszulkach I z tymi specjalnymi czapeczkami bardzo bym chciała, żeby to miało miejsce. I ze strony muzeum serdecznie dziękujemy za zaangażowanie całej rodziny, jak już wspomnieliśmy, nie tylko osobistej, ale i żeglarskiej, właśnie w organizowanie regat i życzymy, chcielibyśmy wręczyć taki honorowy dyplom czy przyznanie dyplomu na jeden wolny tydzień.
Tak, no, będzie mi bardzo miło, jak dostanę taki dyplom jeden wolny tydzień. Nie wiem, do kogo mam się zwrócić z tym dyplomem, ale na pewno na ścianie będzie dobrze <laughs> wyglądał.
Do Pana Boga, podejrzewam, że tak, do Pana Boga. Ale dziękujemy, bardzo serdecznie dziękujemy nie tylko za to zaangażowanie, to jeszcze za sprowadzenie wszystkich tych osób, które po raz pierwszy są czasami w muzeum, czyli widzą swoje elementy wystawowe, te, które są im bliskie, a nigdy do muzeum nie przyszli i będą nadpływać dzisiaj. Za to serdecznie dziękujemy od nas wszystkich.
Cała przyjemność po mojej stronie i dziękuję bardzo. Dziękuję całemu zespołowi muzeum, dziękuję Państwu.
Dziękujemy.